Hejka, jest już wieczór, więc takie trochę niekorzystne światło. Mam właśnie taką barwę żółtej żarówki, żółtą barwę żarówki, więc tak trochę jestem, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało w odbiorze. Chciałam napisać tutaj takiego posta u siebie, no ale doszłam do wniosku, że wolę coś przekazać ustnie, wolę powiedzieć, wolę się nagrać, więc chciałabym tak krótko, zwięźle o czymś powiedzieć. Ten filmik będzie raczej do chrześcijan. 3 lata temu na swoim Facebooku napisałam takie zdanie: ujawnij się, a zamkniesz drogę do wycofania. I chciałabym troszeczkę o tym powiedzieć, bo w momencie, kiedy ja i ty oddaliśmy swoje życie Jezusowi, kiedy narodziliśmy się na nowo, kiedy Jezus stał się naszym Panem i Zbawicielem, kiedy uwierzyliśmy w zastępczą ofiarę Jezusa za nasze grzechy, kiedy uwierzyliśmy w to, że On wstał z martwych w ciele, to odrodziliśmy się duchowo. Nie zmieniło się nasze ciało, nasze ciała wyglądały nadal tak samo, ale nasze położenie, jeśli chodzi o duchowość, całkowicie się zmieniło, ponieważ zostaliśmy przeniesieni ze śmierci do życia, z ciemności do jasności, z królestwa ciemności do Królestwa Niebieskiego. I chcę dzisiaj powiedzieć o takiej rzeczy, z którą mierzą się ludzie, która jest mega istotna. I chcę powiedzieć też troszeczkę, jak ja przebyłam tą drogę, a generalnie chodzi o ujawnienie się jako chrześcijanin. I tutaj chcę powiedzieć bardziej o takim życiu ujawnionym światu, o takim życiu publicznym jako osoby chrześcijańskiej. I wiecie, ja kiedy narodziłam się na nowo, to ja miałam głębokie pragnienie, aby głosić Ewangelię. Generalnie, kiedy ja oddałam życie Jezusowi, ja wiedziałam, że wydarzyło się w moim życiu coś, o czym ja nie mogę mówić. Wiesz, niektórzy mówią, że wiara to jest indywidualna sprawa, że to jest osobiste. Nie wiem, czy tacy ludzie w ogóle narodzili się na nowo, nie? Bo jeżeli ktoś narodzi się na nowo, to on wie, że Jezus jest jedynym ratunkiem i że ludzie po prostu giną bez Jezusa. I nie są w stanie tego nie mówić.
Ale są przeszkody ku temu, są przeszkody. To nie jest też takie rachu ciachu, nie? Jest nasz umysł, który krzyczy, nie rób tego, zbłaźnisz się, stracisz szacunek, co powie twoja rodzina, co powie twoi znajomi, może twój mąż nie jest nawrócony, może dzieci będą się wstydzić, będą mówić, że jestem świadkiem Jehowy i w ogóle. Ale jeśli chcesz się ujawnić, to musisz to przezwyciężyć. Musisz przezwyciężyć te głosy najpierw w swojej głowie, ponieważ kiedy oddaliśmy życie Jezusowi, kiedy się nawróciliśmy, to naszym środowiskiem naturalnym jest to, aby być widocznymi i aby świecić. W piśmie jest napisane, że nie może ukryć się miasto położone na wzgórzu. Nie może. Tak samo nie można światła przykryć niczym, bo ono musi świecić. I temu ujawnieniu się towarzyszy oczywiście, ból duszy, ponieważ osoby, na których ci zależy, które kochasz, które są tobie bliskie po prostu, mówią źle o tobie, może niektórzy nie będą ciebie chcieli znać, ale chcę ci powiedzieć, że ten ból jest tylko chwilowy. I kiedy tylko zdołasz, w ogóle zadecydujesz, że chcesz zrobić ten krok w przód i chcesz być widocznym, to zobaczysz po pewnym czasie, kiedy spojrzysz wstecz, to zobaczysz, że było warto. Zobaczysz, że te wszystkie myśli, które kłębiły się w twojej głowie i które, wiesz, mówiły ci nie rób tego, co o tobie powiedzą, to zobaczysz, że to nie miało prawa bytu, ponieważ kiedy ty się nie ujawnisz, nie będziesz prawdziwym sobą. Możesz się wycofywać i możesz na chwilę zagłuszać swoją głowę od tych właśnie myśli, co o mnie powiedzą, ale ty nigdy w 100% nie będziesz szczęśliwym człowiekiem, ponieważ zawsze się będziesz czegoś bał. Będziesz mówił, że Jezus tak, że jestem chrześcijaninem, chrześcijanką, ale kiedy się nie ujawnisz, nie będziesz prawdziwie szczęśliwy, bo nie będziesz prawdziwie mógł manifestować siebie jako człowieka królestwa. Wiesz, ja mija już 8 lat od kiedy głoszę Ewangelię i nie było mi łatwo. Ja generalnie byłam osobą, która była może tak bardzo odważna, nie? Miałam dużo lęków w sobie. Ja naprawdę bałam się o swoją reputację, o swoje dobre imię, o swój honor, o takie różne rzeczy, ale wejrzałam w swoje serce i zobaczyłam, że muszę. Nie dlatego, bo ktoś mi każe. Nie, bo Jezus mi stoi, wiesz, nad głową z batem i mówi, musisz głosić moją Ewangelię. Nie, to nie było tak, bo możesz robić, co chcesz. Ale ja po prostu zamknęłam oczy i upubliczniłam się. Zaczęłam głosić publicznie Ewangelię, zaczęłam mówić o Jezusie publicznie. Nie mówiłam, że, wiesz, że Jezus jest gdzieś tam na górze, w chmurach coś. Podałam swój numer, powiedziałam, jestem dla ciebie. Bo byłam w takim samym miejscu jak ty, ale opamiętałam się. Jezus mnie zbawił i może zbawić ciebie. Dziś to przyjmujesz, wiesz, i te poselstwo towarzyszy mi już od 8 lat. I kiedy patrzę wstecz i sobie <laughs> przypominam, jaka ja byłam zalękniona, jak się bałam, to dziś wiem, że to nie było warte. Żadna myśl nie była warta. Ponieważ prawdziwym, spełnionym człowiekiem będziesz, kiedy się ujawnisz.